Audycja zawiera lokowanie produktu.
Uwielbiam taki zapach kawy, naprawdę. Kocham, nie jestem w stanie obok takiego zapachu kawy przejść. Pani Aniu, pani też lubi kawę tak jak ja?
Uwielbiam, to jest mój stały punkt mojego poranka.
Anna Bury dzisiaj jest Państwa gościem, magister kosmetologii, trycholog z białostockiego gabinetu Yasumi Wygoda, Maciej Dobrowolski. Kłaniam się jak zawsze nisko i zapraszam na program. Ciągle muszę się do tej nazwy przyzwyczajać, bez krawata. No pani Anno, oczywiście, że bez krawata, no jak żeby inaczej.
<laughs> Oczywiście.
No ba.
Kobieco bez krawata.
Ale pamięta pani Izabelę Trojanowską z lat 80.? Ona to była chłopczyca i w krawacie latała, nie?
Rzeczywiście.
Ona taka była ostra wtedy kobieta.
Był taki czas.
A propos właśnie, ponieważ jest pani trychologiem między innymi, czyli kimś, kto jest specjalistą od włosów, czy kobiety także chodzą do trychologa?
Przede wszystkim kobiety, chociaż panowie również i to coraz częściej. Aczkolwiek kobiety przywiązują dużą wagę do włosów, do ich wyglądu, kondycji, także są włosy naszym atrybutem kobiecości, także panie przede wszystkim.
To ja myślałem, że właśnie do trychologa chodzą przede wszystkim panowie, którzy tracą włosy, łysieją. I dla nich wymyślono kogoś takiego jak trycholog.
I tak i nie. Kobiety zauważają szybciej problem związany z włosami niż panowie. Panowie gdzieś tam często za późno już przychodzą do mnie z zakolami, z łysiną, albo po prostu z takim dużo zaawansowanym problemem. Natomiast panie szybko reagują, tak? Wypadają włosy, zauważają więcej ich na szczotce, przy myciu i niepokoją się, że coś się złego dzieje i dlatego przychodzą do mnie, aby sprawdzić, jak mogę im pomóc.
Do mnie, czyli do trychologa, to w takim razie kim jest trycholog?
No właśnie, trycholog jest to specjalista, który zajmuje się pielęgnacją i problemami skóry głowy i włosów. Klienci, którzy przychodzą do mnie, są szczegółowo przepytywani <laughs> przeze mnie. Zawsze taki szczegółowy wywiad zbieram, który pozwala mi poznać troszeczkę klienta, jakie przyjmuje leki, suplementy, czy choruje na coś, czy borykał się z jakimś stresem, jak wygląda właśnie taka domowa pielęgnacja, żeby wychwycić, co może być przyczyną problemów z włosami.
I wtedy przychodzą do pani i tu znowu wrócę do tematu panowie po 40.
Tak, panowie i nie tylko po 40, bo niestety w coraz młodszym teraz wieku mężczyźni zaczynają mieć problemy właśnie na tle łysienia androgenowego. Może być to związane niestety z naszym tempem życia, stresem, niezdrową żywnością, takim brakiem odpowiedniej higieny, stylu życia. I to przyspiesza właśnie predyspozycje genetyczne, jeśli chodzi o łysienie androgenowe.
Ale to tak było, że mój tato nie miał włosów i osiwiał po 50, a stracił przed 40, więc osiwiały mu 4 włosy, które zostały. To co ja się będę przejmował, bo mój dziadek miał tak samo. Tak musi być? Spotyka się pani często z taką opinią?
Tak, panowie mają często dużą akceptację, jeśli chodzi o te genetyczne uwarunkowania. Natomiast no też właśnie dlatego, że wcześniej zaczynają się te problemy, no też chcą jak najdłużej zachować te włosy, tak? Szczególnie jeśli na przykład mamy jakieś reprezentatywne stanowisko, no to ten wizerunek też jest bardzo ważny. No i tutaj trychologia rzeczywiście przychodzi z pomocą. Jeśli w odpowiednim momencie zareagujemy, to odpowiednimi preparatami, terapiami, zabiegami możemy ratować te włosy, przyspieszać ich odrost i spowalniać proces łysienia.
Zarówno u pań, jak i u panów, bo kobiety także łysieją.
Niestety i u kobiet często to są bardziej skomplikowane historie, ponieważ często nakłada się nam wiele różnych przyczyn, które to wypadanie może wykonać. To często są choroby tarczycy, problemy natury ginekologicznej, dużo mamy ostatnio zespołu policystycznych jajników, chorobę endometriozy, zaburzenia miesiączkowania, do tego właśnie stres, niedobory w diecie, bo jedzenie mamy jakie mamy, ono jest bardzo dostępne, ale jest słabej jakości, więc nawet jedząc wiele posiłków, no to często nie dostarczamy odpowiednich składników odżywczych, mineralnych, witamin, które włosy potrzebują.
Czy co, musimy się suplementować? To jest jako jeden taki z pierwszych sposobów na to, żeby przedłużyć żywot włosom albo generalnie spowodować, żeby one w ogóle nie wypadły.
Tak, bardzo, bardzo często sugeruję, ale to wcześniej podpierając się wynikami badań, tak, podpowiadam, co warto by było sprawdzić i właśnie na podstawie rzeczywistych niedoborów dobieramy suplementację, tak żeby ona była trafiona i rzeczywiście poskutkowała nam.
Ale da się tak? Ale do czego wtedy jest pani trycholog? Przypomnę, dzisiaj moim gościem jest Anna Bury, magister kosmetologii i trycholog z białostockiego gabinetu Yasumi Wygoda. Do czego wtedy pani jest potrzebna? Przecież jak wchodzimy do apteki, czy do drogerii, czy nawet do przysłowiowego, i tu nie podam nazwy sieci znanej. Dwie są takie sieci, jedna większa, druga mniejsza, ale każdy wie, o co chodzi. No. I tam jest po prostu pełna półka, to po co pani jest potrzebna? No ja wiem, co mam kupić.
No właśnie kobiety korzystają i to nie działa.
No.
I właśnie tu jest problem. Panie właśnie przychodzą, bo stosowałam taki szampon, taką odżywkę, taki suplement i nic nie działa. I dzieje się tak dlatego, że przede wszystkim nie znamy przyczyny. Ja jestem po to, żeby pomóc odnaleźć tą przyczynę. Często wypadanie włosów jest przede wszystkim objawem tego, co dzieje się w naszym organizmie. Nasze włosy są takim papierkiem lakmusowym naszego organizmu. No i właśnie ten zdrowy wygląd włosa bierze się od zdrowej skóry, zdrowego organizmu, więc możemy przyjmować różne suplementy, przeróżne, najbardziej reklamowane. One nie będą działać, jeśli nie zadziałamy u źródła.
Czyli co, wyrzucone pieniądze? No ale to trzeba coś ze sobą zrobić, żeby choćby dla siebie mieć czyste sumienie. Prawda? A potem jak już to nie działa, no to dalej idziemy do trychologa.
No właśnie i przede wszystkim tak się działa, taka jest kolejność, tak? Zauważamy, coś się dzieje, to albo pytamy o radę przyjaciółkę, właśnie sugerujemy się tym, co jest modne, popularne, ale no właśnie, jeden, drugi preparat i jeśli nie widać zmiany, no to trzeba szukać właśnie głębiej.
Pamiętam powiedzenia mojej babci, a potem też trochę może bardziej taty, a mniej mamy, kiedy ja codziennie latałem myć rano głowę na przykład, a ojciec zawsze mówił mi, wypadną ci włosy, zaraz tych włosów nie będziesz miał i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, to inne pokolenie.
Zdecydowanie.
Proszę mi utrwalić ten mit albo go obalić, że częste mycie włosów, tak jak ja wieczorem po przyjściu z radia, późnym wieczorem po całym często kilkunastogodzinnym dniu pracy, gdzie obok mnie jest miliard kaw, 3000 osób, niektórzy jeszcze gdzieś tam obok palą mniej lub bardziej, klima lub jej brak, gorąco, no, miliony różnych dziwnych rzeczy, a na mojej głowie także miliony różnych dziwnych rzeczy w postaci, <laughs> nie wiem, żeli, lakierów, tak to ludzie stosują, prawda, jakichś tam mniej lub bardziej agresywnych kosmetyków do tych włosów.
Tak, stylizacja.
Trzeba to zmyć wieczorem i trzeba umyć rano. Dobrze robię, czy robię nierozsądnie? Czy za chwilę rzeczywiście tych włosów już w ogóle mieć nie będę?
Jeśli chodzi o mycie włosów i skóry głowy, to w trychologii jest taka zasada, że myjemy tak często, jak skóra głowy tego potrzebuje. Przede wszystkim patrzymy tutaj na przykład na problem przetłuszczania się. Jeśli widzimy, że ta skóra na drugi dzień już jest nieświeża, włosy są oklepnięte, no to rzeczywiście myjemy nawet codziennie, jeśli jest tak silny łojotok, ale też odpowiednimi szamponami, czyli dobór szamponu przede wszystkim właśnie tutaj często jest popełniany błąd przez klientów, że Szampon jest dobierany do rodzaju włosa, a nie do rodzaju skóry głowy, czyli chcemy zwiększyć objętość, czy wybieramy szampon do włosów farbowanych, zniszczonych, a włos jest to struktura martwa. Ona ma zupełnie inne potrzeby niż skóra, która jest żywa. Więc jeśli ta skóra nam się przetłuszcza, no to wybieramy szampony przeciwłojotokowe. Jeśli to jest dobrze dobrany szampon, to on będzie właśnie nam wyciszał aktywność tych gruczołów łojowych, więc tym samym ta częstotliwość mycia skóry głowy będzie troszeczkę inna. Tak najbardziej optymalnie jest, kiedy myjemy co drugi dzień, ale rzeczywiście, jeśli mamy jakąś aktywność typu jakieś remonty, porządki, jeśli było jakieś wyjście i mamy mnóstwo stylizacji na włosach, no to rzeczywiście warto na bieżąco to wszystko zmyć.
A jak pani ocenia, tutaj może będę używał prześmiewczych określeń, ale tak to wygląda, że zwłaszcza panie, zwłaszcza w wieku średnim, układają sobie, jak to myśmy z koleżanką się śmiali, termoloki na lufę od czołgu <laughs> gorącą, teraz po wystrzeleniu armaty, żeby to było gorące i utrwaliło. Do tego idzie lakier, ale taki lakier, że
Super mocny. <laughs>
niszczy wojska rosyjskie. I no przecież wiadomo, że jak tego jest dużo, to się człowiek położy na noc, a rano z powrotem układa i jeszcze więcej lakieru, żeby to... I tak po tygodniu prawdopodobnie no można domy przewracać taką konstrukcją. Ale wtedy włosy nie niszczą się, no bo przecież nic się takiego złego z nimi nie dzieje.
No i właśnie tutaj po takich domowych zabiegach często panie przychodzą z problemami skóry głowy, czyli pojawia się łupież, pojawiają się stany zapalne, swędzenie i później tutaj moja długa praca, żeby tą skórę wyprowadzić, złagodzić, no bo rzeczywiście no lakier, stylizacja to są produkty, które najlepiej jakbyśmy stosowali tak na wielkie wyjścia, żebyśmy nie przeciążali skóry głowy i włosów na co dzień. A właśnie takie dokładanie produktów później niestety odwzorowuje się problemami skóry głowy.
A mówi o tym Państwu Anna Bury, magister kosmetologii, trycholog z białostockiego gabinetu Yasumi Wygoda. Pani Anno, skąd miłość do tej dosyć wąskiej dziedziny? I chyba to nie jest dziedzina, która już lata funkcjonuje, bo zdaje się, że to całkiem świeża sprawa.
No i tu pana zaskoczę, bo trychologia to już jest takie ponad 10 lat w Polsce. Ja zajmuję się trychologią od 7 lat. Moja miłość do trychologii rozpoczęła się w trakcie studiów. I to tak można powiedzieć przypadkowo. Doszły mnie słuchy o jakimś kongresie w Warszawie, pierwszym takim w Polsce.
I ja byłam na takim momencie, że szukałam gdzieś tam tej swojej ścieżki w trychologii, czym by tu się zająć. No i stwierdziłam, pojadę, zobaczę, jak to wygląda. No i właśnie złapałam wtedy takiego bakcyla, że trychologia, włosy, że to jest bardzo szerokie pojęcie, że właśnie nie tylko tu i teraz, co widzimy z włosami, ale właśnie też funkcjonowanie całego organizmu, że to jest takie bardzo holistyczne. I bardzo się w to ciągnęłam, zainteresowałam i stwierdziłam, że będę zgłębiać ten temat.
Skończyła Pani studia na Uniwersytecie Medycznym w Białymstoku.
Dokładnie. Pięcioletne studia, najpierw licencjat, później magisterka. No i to studia właśnie na Uniwersytecie Medycznym dosyć wymagające, bardzo szeroko pojęte. I później jeszcze uzupełniające studia z trychologii, czyli podyplomowe w Warszawie, które gdzieś tam bardziej mnie ukierunkowały jeszcze na tą trychologię.
Ale nie jest Pani z Białegostoku, tak z urodzenia.
Nie, nie pochodzę z Białegostoku. Urodziłam się na Mazowszu, pod Warszawą. Tam właśnie moja edukacja do liceum trwała, a później szukałam właśnie studiów i tak padło na Białystok.
I jest Pani flancowanym białostoczaninem.
<laughs> Dokładnie.
Jak się Pani czuje w sercu Podlasia?
Świetnie, no bardzo się tutaj odnalazłam. Jest to świetne miejsce do życia. Jest tutaj taki dla mnie balans. Jest i w miarę spokojnie, i zielono, i sporo możliwości, także takie w punkt miejsce dla mnie.
Czuje się już Pani białostoczanką?
Tak, <laughs> myślę, że tak.
I to jest Pani miejsce na ziemi na pewno?
Na tą chwilę tak.
Pani Anno, to każdy chyba tak ma w życiu, że jak pojedzie na studia, a nie jest z miasta, w którym studiuje, to jak dobrze się poczuje i jeszcze robi to, co kocha, no to już ma dwa bardzo ważne argumenty. Pani kocha to, co pani robi.
Tak, kocham, bardzo lubię. Mhm.
Ale to nie jest taka łatwa praca grzebać ludziom w głowie. <laughs> Dosłownie.
No nie jest to praca wymagająca rzeczywiście i trzeba być takim dobrym detektywem, żeby wychwycić różne właśnie też problemy trochę zdrowotne, pielęgnacyjne. Także rzeczywiście troszkę trzeba się tutaj napracować.
Najtrudniejszy pacjent w pani życiu?
Najtrudniejszy klient, bardziej nie pacjent, może tak. To na przykład Miałam taką klientkę, która miała problem z łysieniem bliznowaciejącym. Jest to dosyć rzadka i trudna przypadłość, ponieważ tam mamy stany zapalne na skórze, które w konsekwencji prowadzą do zanikania mieszków włosowych, czyli de facto do zanikania włosów, do łysienia i jest to niestety proces nieodwracalny.
Łysienie.
Jak przy innych problemach możemy te procesy odwracać i regenerować skórę i powodować odrost włosów, to tu jest to bardzo trudne, możemy tylko hamować, więc no to jest wtedy takie zderzenie ze ścianą, że w pewnym momencie nie mam już rozwiązań. Ta klientka też później była odesłana do dermatologa i było wdrożone leczenie, no ale ja gdzieś tam miałam ograniczone niestety możliwości.
Ale udało się coś osiągnąć?
Tak, był progres, jest wyciszenie tych stanów zapalnych, to też daje duży komfort dla klienta, bo ta skóra już tak nie swędzi, nie piecze, więc postęp jest.
Ile taki młody mężczyzna, w zasadzie podlotek, tak jak ja, który, tak jak typowy podlotek, nie miewa włosów tam, gdzie jeszcze jak szedł do komunii miał, to ile czasu potrzebuje na to, czy w ogóle jest szansa na to, żeby taki facet odzyskał włosy, na przykład na czubku głowy, tam gdzie chyba najczęściej mężczyźni łysieją.
Tak, czubek głowy i zakole.
I za koła.
Tak, to takie dwa punkty. No to zazwyczaj tak do pół roku taka terapia, tak? Czyli właśnie i pielęgnacja w domu, i zabiegi.
A na czym polega to właśnie?
Jeśli oczywiście nie ma przeciwwskazań, no to tutaj najbardziej efektowne są zabiegi mezoterapii głowy, czyli nakłuwanie skóry głowy, wprowadzając preparat stymulujący wzrost włosów.
I to w jakimś cyklu, co ileś tygodni, taki zabieg, to trochę boli, bo to boli.
Tak, to są... <laughs> No niestety, jak to nakłucia, tutaj znieczulenia nie mamy.
Boli, nie? Ale wie pani, każdy prawdziwy mężczyzna wychodząc zaczyna krzyczeć sam do siebie, a potem idzie i kupuje sobie latę z posypką czekoladową i wisienką kandyzowaną. Każdy <laughs> drwal kanadyjski tak robi. Bo siedzą tacy drwale u pani, nie? Zęby zaciskają i udają, że wszystko jest okej, nie?
Tak, nie pokazują, oczywiście, także, ale widać gdzieś tam mimika pracuje, zaciskają się oczy, zęby, więc wiadomo, że to nie jest przyjemne, ale panowie naprawdę są dzielni, muszę pochwalić moich klientów i dzięki temu mamy dobre efekty.
No, no, no. Mhm.
A te zabiegi zwykle wykonujemy w cyklach co 2 tygodnie, takie zabiegi, a ilość no to w zależności od stopnia zaawansowania problemu.
Mhm. Czyli panowie, nie wszystko stracone jeszcze.
<laughs> Dokładnie, jest nadzieja, jest szansa, potrzeba systematyczności.
No nie? Ale nie jest tak, że często do gabinetu przyprowadzają panie swoich facetów. Ciągną ich trochę, chodź Andrzej.
Tak. Tak, często gdzieś tam partnerki właśnie szturchają i mówią, zrób coś z tym, <laughs> żeby właśnie poprawić wygląd tych włosów. Także panie są tutaj dużą motywacją.
Ja znowu panią merytorycznie i mentalnie wykorzystałem, bo tu powinniśmy mówić bardziej może o kobietach, bo sama pani stwierdziła, że to jednak kobiety są częstszymi.
Tak, kobiety częściej do mnie przychodzą, tak, zdecydowanie. No i tak jak mówię, to są bardzo różnego rodzaju problemy, tak? Czy na przykład po dietach restrykcyjnych może być problem wypadania włosów, po chorobach infekcyjnych z wysoką gorączką. Niedawno mieliśmy pandemię COVID, więc tutaj też był ogromny problem.
To też wpłynęło na włosy, tak? Tak.
To było bardzo silne właśnie wypadanie włosów, długotrwałe. I też często takie problemy z wypadaniem zaczynają się nie od razu, na przykład po chorobie czy po rozpoczęciu kuracji lekami, tylko po 2-3 miesiącach, co wynika z cyklu włosa, więc też nie zawsze jesteśmy w stanie skojarzyć, że to akurat wpłynęło.
Jedna z drugiego wypływu.
Tak. I dlatego zawsze z klientem cofam się wstecz w czasie, żebyśmy pogrzebali, co się wtedy te 2-3 miesiące temu działo, tak? Czy może był jakiś silny stres, jakaś trauma, i rozpoczęty na przykład antybiotyk, jakieś poważniejsze leczenie, które już jest skończone, prawda?
Mhm.
Ale coś tam się działo.
Pani Anno, no myślę, że wlała pani odrobinę nadziei tym, którzy albo nie myśleli, że taką nadzieję mieć mogą, albo że już zawiodły wszelkie domowe sposoby, albo w ogóle ich się nie podejmowali. Bo tata tak miał, bo dziadek tak miał.
Tak.
Prawda?
I właśnie tutaj ten czas jest najważniejszy. Im wcześniej zaczniemy coś robić, tym większe szanse, że te włosy nam odrosną. No i też bardzo zachęcam do korzystania z takich profilaktycznych możliwości, bo to zapobieganie jest najlepsze, czyli nawet jeśli nic się nie dzieje, ale przyjść, skontrolować. Ja na pierwszej wizycie trychologicznej oglądam skórę głowy i włosy pod trychoskopem, czyli pod taką mikrokamerą, gdzie właśnie jestem w stanie ocenić stan skóry głowy, włosów i ich potrzeby, dobrać pielęgnację, żeby właśnie też wzmocnić te włosy na przyszłość.
Anna Bury, magister kosmetologii, trycholog z białostockiego gabinetu Yasumi Wygoda. Radziła dzisiaj Państwu, radziła dzisiaj mi. Pani Anno, ja jeszcze panią nie wypuszczę. <laughs> Owszem, ze studia tak, ale my musimy sobie pogadać.
Bardzo chętnie.
O tam na tych kanapach na korytarzu przy kawce.
Bardzo chętnie.
Bardzo pani dziękuję.
<laughs> Dziękuję serdecznie.
Audycja zawiera